Hmm.
Dalej, losuj szybciej.
Knajpa pod martwym, pod martwym ziomkiem. <laughs>
Co to za mapa?
To ona doszła jak doszedł ten... Yy, jak on się nazywa? No ten strzelający, co, co, cowboy. Przynajmniej ja go tak nazywam. Tylko nadal nie wiem, gdzie to są generatory.
Jeden jest przede mną.
Ty, ale to creepy. Stoję przy generatorze, a tu nikogo nie ma i... Generator gra. Co? To ty jesteś?
No.
Suń się, bo nie mogę przejść. Za gruby jesteś. Nie wiem, gdzie ten generator jest. Nie mogę generatora znaleźć. Tu są, o tu są, dobra, u góry jest. Ty, ty, ty. Tak, gościu gra, bo widzę, że od celowo dostał.
Widzi mnie.
A ja go widzę z drugiej strony.
O, tu on?
On jest u góry, znaczy był gdzieś u góry.
Był góry?
Był u góry. A znowu, nie, to jest ocalały. Ale wcześniej killera ewidentnie widziałem. Jest killer. U góry. Dobra, zszedł na dół. Zszedł albo spadł, nie wiem. Nie wiem, czy on ma tutaj dwie drogi wejścia. Dwie czy jedną drogę wejścia. Już myślałem, że nie trafię. Myślałem, że nie trafię. Jorzech. O, generator zrobiony już. Tak szybko? Ej, ej! To jest traper.
On jest koło mnie. Biegasz koło mnie.
Lalalala.
Nie!
<laughs> On na mnie się wziął, czy nie, nie wie, gdzie ty jesteś. Bo ty chyba w szafce stałeś, nie? Aha, znalazł cię.
Nie! Mam mnie.
A to chyba, to chyba...
Ej, jak on mnie znalazł?
Ja tam przebiegałem, ja mu uciekłem, a cały czas miał bicie serca. Znaczy w sensie ten...
Ej, pomożesz, Harry?
Yy... Nie widzę cię.
No nie.
Dobra. Jak pójdzie od ciebie, to powiedz.
Jak pójdzie od ciebie, to to podejdę.
On jest koło mnie, stoi.
Dobra, fajny shit. Próbuję.
Pułapkę, pułapkę po mojej prawej rozłożył.
Widzę, że poszedł.
Poszedł. Poszedł.
Widzę go.
Po mojej prawej jest pułapka, uważaj. Tu jest pułapka, uważaj. Przed tobą.
Dobra, teraz wiewaj. To ja cię mogę uleczyć za chwilę.
Ale on.
Jak się schowamy gdzieś, to mogę cię uleczyć.
Ale on... Ale jak on mnie znalazł?
A w szafce byłeś?
Hello? On nie miał prawa mnie znaleźć.
Byłeś w szafie czy nie?
W szafie byłem.
No to mówię ci, że on gonił mnie, ale ja mu zwiałem. Wziął ciebie, bo cały czas słyszał ten... Te bicie. Gdzie ty jesteś? Tu.
On tu idzie.
Fuck, nie to.
Idzie tu. On tu idzie! Ła, wiedziałem. Po mnie.
Pa, panie może zagrać. Tylko musiałbyś zaprosić na tym, na streamie.
Ale ja mam pecha z tymi zabójcami, naprawdę.
Znaczy ja tam mogę zagrać solo, więc...
No, po mnie. Hmm.
To drugi raz wisisz? Co, streama zacięło? Nie mówcie, że streama zacięło. A Rosja to... Zajdę, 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 zajdę. Jest! O shit, ja idę w stronę haku. O shit! Run away, Schwagen.
Ja przy hakach cały czas latam.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Kuźwa.
Znowu ciebie... O nie. Ej, on jest za dobry.
Co z tym?
Oni coś zrobili, coś zjebali z tym. O, o.
Wiszę. Aha. <laughs> Okej. Okej, nie mam pytań. Hubert, chodziło... Ten Steam chodziło ci o to, że wysłałeś zapkę, czy co? Czy chodziło o to, że streama zacięło?
Harry, ty nie żyjesz, naprawdę.
Żyję, jeszcze żyję.
Gdzie ty jesteś?
Wisiałem przez chwilę, ale już mnie gościu ściągnął.
Teraz ci na razie nie powiem, bo muszę zwiać od kolesia, bo... Jestem przy wyjściu, tyle ci mogę powiedzieć. Aha, ja nie mam tej apteczki, potrzebuję od kogoś, żeby mnie, ktoś żeby mnie uleczył.
No to ja idę w stronę agregatu.
Zależy których. Aha, na Steamie. Nie znasz? Na Steamie masz mój nick tego, te, na, pod, pod liczbą generatorów. M R zwycięzca.
Ale, ale ja ciebie nie widzę, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja biegam dookoła.
Ja robię z jakimś kole... Ja robię z jakimś kolesiem generator, więc... O. To ty koło mnie? On gdzieś tu chyba idzie. Mój nick masz na, mój nick na Steamie masz z, z lewej strony. M R zwycięzca. Czyli takie same jak, no, jak na YouTubie. O shit! Kuźwa no! Kuźwa kaktus. No! Wcześniej ty miałeś pecha, że on się na ciebie wziął, teraz na, ja, na mnie się uwzięli. Ja już będę ginął.
Ty znowu, kaput. Gdzie ty jesteś?
Już ginę. Ginę, bo to jest hak. O, jest jakiś koleś, który blokuje, może zablokować hak. Dawaj, Harry! Jest! Kuźwa. To ty tam wisisz? Nie, to nie ty.
Ej, jak się uleczyć?
A masz apteczkę?
Mam apteczkę, jak się uleczyć?
Prawy, prawy przycisk myszy przytrzymujesz. Tylko że przy tym masz też test refleksu.
Ale to nie działa. Mam apteczkę, a to nie działa.
Możliwe, że masz zużytą apteczkę.
Czyli apteczka do dupy.
Czy ja was spróbuję... Ja cię spróbuję uleczyć? Tylko że gościu wisi. Trzeba, przydałoby się go ściągnąć. No to Hubert, jak jesteś na Discordzie, to chyba możesz przejść na ten, na kanał.
Gdzie on jest?
Kto?
Ten gościu, gdzie on jest? Tam jest.
Chodziło ci o tego, co wisi, czy o tego na Discordzie?
O tego, co wisi. Trzeba mu pomóc szybko. Będzie miał utrudnione zadanie.
Zaraz, zaraz ma tech, tak, zaraz ma test.
<clears throat>
Myślałem, że to jest ten. Run away!
Tu biegnie.
Jeden generator został. Do, do zrobienia. O kuźwa! Ty, ale gościu się na mnie nie... Nie widział mnie. Za chwilę się mogę Hubertem przerzucić. Znaczy ciebie, w sensie. Jakiś generator potrzebuję.
Właśnie szukam generatora, latam wszędzie.
To jest zrobione? Tak, to jest zrobione. No kuźwa.
Szukam jakiegoś generatora. O kurwa. Biegnie do mnie. Goni mnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Po mnie.
Czemu tu nie przejdę? Halo. A wy tam u góry byliście. Jak po tobie? Przecież gościu innego trafił, a nie ciebie. Spróbuję gościa tu ściągnąć na dół. Aha, dobra.
Aha, koleś wisi znowu. Gdzie on wisi?
Widzę go, widzę go, jestem koło niego.
Dobra, to ściągnij go. A ja szukam agregatu.
No dobra, Hubert, dostałem na Steamie.
Ja latam dookoła, kurwa, i szukam agregatu. Gdzie on jeszcze ten skurwysyn może być jeden? Ten działa.
No serio, gościu, go... Zaraz ci, zaraz przyjmę.
Tu jest agregat.
Zaraz przyjmę tę zapkę, zaraz przyjmę.
Tu jest agregat.
Kuźwa i... O, sorry, gościu. Ile tych testów?
Przydałaby się pomóc. On tu biegnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś nawet. O shit, widzę go gdzieś. Znaczy słyszę. Jest. Widzę go.
Kurwa, znowu wisi jeden.
Fuck, on jest koło mnie. Eee! Dobra, poszedł se.
Yy, agregat niedziałający jest niedaleko działającego.
<laughs> Dużo mi to mówi. <laughs> No, serio? Ściągnąłem go i gościu od razu...
Ale jestem przy takiej wieży wiatraku z, z beczką wodą.
No serio? Co za typek? Nie no, ten chodzi. To co jest do cholery?
Dobra, przyszedł koleś mi pomóc.
A tu jesteście, dobra, widzę. Ja spróbuję gościa ściągnąć. ściągnąć. On tu gdzieś jest!
Biegnie.
Idzie do was.
Chodź tu, koleś, to cię uleczę. No gdzie ty lecisz, majster? Chodź tu, bo lecisz gościu pod hak. Dobra, nie chcesz się leczyć, to się gościu... Gościu się wypchaj. Ale tamten gościu zginie teraz. Gościu zginie. Oh shit! Dobra, nie. Kuźwa. On idzie w stronę tam, gdzie... tam skąd go wziął. O fuck, on tam jest. Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale on idzie w prawy górny róg mapy. Znaczy zależy, gdzie się patrzy.
Widzi mnie. Widzi mnie. No, mamie.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię nawet. A ty który raz wisisz? Gdzie ty jest? Gdzie wy jesteście? A tam jesteście!
Uciekam mu.
Chodź, chodź, to ja cię uleczę.
Nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Za tobą.
Musimy zwiać gdzieś.
Gościu już go zginął.
Chodź tu. Staliśmy we dwóch, kurwa, co?
Trzeba generator zrobić jeszcze ten jeden.
No on go rozjebie na pewno.
Go, czyli generator, czy go, czyli co?
Generator go rozjebie. Ten, który prawie był zrobiony.
Jest generator.
On był prawie zrobiony.
Jest generator tutaj. Tu prawda jest od zera, ale... Jest to mocno ryzykowne robienie tego haka, znaczy generatora. Aczkolwiek. Ale mi serce woli. Kuźwa. <laughs> I... Jest wyjście. Tu jest obok.
Nie zdążymy. On tu przyleci.
Zależy, gdzie on jest.
Szybciej się otwieraj.
Ja trzymam cały czas, żeby otworzyło. Oh shit.
Szybciej.
Jest! Dobra.
<laughs>
Uff. A jak mi serce wali. <laughs> O Jesus.
Pieprzyli mnie. W końcu.
O Jezu.